Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem i jest to dla mnie dosyć specjalny reading vlog. Dla Was może nie aż tak, po prostu będę tu recenzować kolejną książkę. Ale będzie to książka, która jest moim pierwszym patronatem, czyli Przy naszej piosence Klaudii Bijanek. Książka, która ma swoją premierę 1 lipca. Ja już ją oczywiście czytałam wcześniej, było to bodajże w maju, ale teraz będę czytać ją razem z Wami jeszcze raz i mówić Wam na bieżąco o moich odczuciach. I też oczywiście przedstawię Wam tu moją całą opinię o tej książce i też powiem, dlaczego zdecydowałam się objąć ją patronatem. Razem z książką przyszło do mnie kilka fajnych rzeczy, które Wam zaraz pokażę. Ja książkę już zaczęłam. Znowu jestem na 23 stronie i zaznaczyłam sobie tu już zakładką, która była właśnie w tym mini boksie, który był do tej książki. Nie wiem, czy to się sfokusuje, tak. Tak wygląda, jest po prostu przecudowna. Wy wiecie, że ja kocham kawę, tak? Tutaj główny bohater jest baristą, więc to jest dla mnie w ogóle już, jestem kupiona. Więc mamy tutaj właśnie zakładkę z kawą. Do tego była również sama kawa. Kawa, która jest tak pięknie opisana tu, że ja mam ochotę po prostu zjeść te ziarna. Jest to łagodna kawa o karmelowym aromacie z nutą czekolady i migdału. Wy tego nie wiecie, ale moja ukochana kawa to jest kawa karmelowa. Kawa mrożona karmelowa, kawa ciepła karmelowa, każda kawa z karmelem to jest, przepraszam, to jest po prostu moja miłość, więc jak ja to usłyszałam i jak ja to wsypię do ekspresu, to ja od tego ekspresu nie odejdę. W zestawie również była taka mini książeczka z informacją o tej palarni kawy i też były jeszcze naklejki, które wyglądają przeuroczo i na pewno je użyję, bo uwielbiam naklejki. Aha, i jeszcze była jedna rzecz. Był jeszcze plakat. Plakat taki mały, on jest w formacie książki i jest tu napisane, że happiness is a cup of coffee and a good book, więc to na pewno do mnie przemawia i to jestem ja i to powinno być moje motto życiowe, więc postaram się to jakoś umyć, bo niedobrze paczka przeszła podróż pocztą i deszcz, więc mam nadzieję, że to naprawię i gdzieś sobie powieszę. Więc uważam, że ten cały zestaw jest po prostu przeuroczy i dalej wydaje mi się, mam nadzieję, że gdy będziecie oglądać tego vloga, to dalej będzie dostępny. Nawet czy ja mogę kiedyś w spokoju cokolwiek nagrać? Nie wiem, na czym skończyłam, ale jak widzicie, na Wydaje Nam się możecie zdobyć preordery właśnie Przy naszej piosence i w cenie 39 zł macie cały ten zestaw, który ja Wam pokazałam, a za 29 macie zestaw tylko że bez kawy. Uważam, że za 39 zł, za książkę, która sama w sobie kosztuje 39,90, kawę, zakładkę, ten mały plakat, naklejki, to uważam, że to jest naprawdę bardzo fajna cena, jeżeli i tak chcielibyście kupić książkę.
Ale tak jak mówię, też od 1 lipca będzie normalnie dostępna w sklepach. Jeśli chodzi o to, co teraz czytam, to zaczęłam książkę mojej jednej z ukochanych autorek, czyli Elizabeth Acevedo, Clap When You Land, książkę, na którą czekałam strasznie długo i cieszę się, że w końcu ją zaczęłam. Jestem w niej zakochana od pierwszych stron. Jestem dopiero na stronie 98, ale już ją kocham i już czuję, że będzie to chyba moja ulubiona książka tej autorki, taką mam nadzieję, bo na razie czyta mi się ją niesamowicie i historia zapowiada się też niesamowicie. Słuchajcie, przychodzę z takim małym book haulem, mam 3 nowe książki, więc szybciutko przed treningiem, bo zaraz wychodzę, Wam je pokażę. Pierwsza z nich to The Babysitter's Coven i to jest historia ciekawa. Mamy tu 17-letnią dziewczynę, która ma klub opiekunek do dzieci i tak naprawdę przyznam Wam szczerze, że nie wiem, co tu się dzieje. Kiedyś, bardzo dawno temu zobaczyłam tą książkę gdzieś na zagranicznym booktubie, ale była dosyć droga na Book Depository, więc jej nie zamawiałam, a ostatnio na Allegro znalazłam ją chyba za 25 zł, więc pomyślałam, że wezmę jeszcze w twardej oprawie z obwolutą. Pod w ogóle obwolutą wygląda przecudownie. Więc tak, cieszę się, że ją mam. Jak przeczytam, to na pewno coś o niej u mnie usłyszycie. Następną książkę kupiłam w tym samym zamówieniu i ona była jeszcze tańsza. I jest w twardej oprawie, z obwolutą. Jest to książka The Year of Shadows, ale ja nie mam pojęcia, co to jest. Nigdy w życiu o tej książce nie słyszałam. Tutaj, z tego co pamiętam, to jest to historia dziewczynki, która ma ciężki rok. Jej matka odeszła, ojciec przeprowadził ją i chyba jej babcię gdzieś do jakiegoś starego domu, czegoś, coś takiego, gdzie nie chciała mieszkać i tam spotyka 4 duchy, które nawiedzają ten dom. I więcej nie wiem, ale brzmi to ciekawie, okładka też jest przeurocza, więc mam nadzieję, że będzie to po prostu taka fajna historia. I tyle, jeżeli ktoś z Was ją czytał, to dajcie mi znać, bo nigdy o niej nie słyszałam. Następna książka to coś, czego jestem mega ciekawa, chyba najbardziej z tych trzech. Jest to książka Seksografie i jest to reportaż uczestniczący o pokusach i pragnieniach. I tutaj nasza autorka doświadcza wszystkiego sama. Zamieszkuje ona z jakimś peruwiańskim seksguru, który ma też inne żony. I tam doświadcza różnych rzeczy. Wiem, że ma tam jakąś styczność chyba z prostytucją jeszcze i różnymi takimi rzeczami. Tytuł sam wskazuje, o czym to jest. Bardziej ciekawi mnie, czy będzie to bardziej tak pod względem erotycznym, czy bardziej takim badawczym. Jestem po prostu ciekawa tego, jest strasznie cienka ta książka, bo nie ma nawet 300 stron. I tyle, jestem ciekawa tego tematu i właśnie tego, jak tam autorka to wszystko przedstawiła i tak naprawdę co tutaj będzie. I tą książkę zobaczyłam u Wiktorii z bookami na Instastory, bo robiła właśnie book haul. Mnie zaciekawiła ta pozycja. Więc tak, to są 3 nowe książki. Jeżeli coś jeszcze u mnie się nowego pojawi w tym tygodniu, to na pewno Wam pokażę.
Przychodzę z małym update'em, jestem na 169 stronie przy naszej piosence i powiem Wam tak, uwielbiam Klarę. Uwielbiam ją, to jest siostra Antka. Uwielbiam też pana Jacka, to jest taki wspaniały człowiek. Mało go tu jest, ale jednak gdy jest, to moje serce po prostu rośnie. Kornelia jest taką bohaterką, że nie przeszkadza mi, nie denerwuje mnie, ale jakoś nie wiem, czy mogłabym się z nią zaprzyjaźnić, za to z Antkiem na pewno mogłabym się zaprzyjaźnić, a z Klarą to już w ogóle, naprawdę. Klara... Czy wy słyszycie ten motor, który jedzie? Klara to jest po prostu cud człowiek i jest taka radosna i sprawia, że po prostu ja się uśmiecham, gdy o niej czytam. Więc tak, tu na razie jest no świetnie, mogłam się tego spodziewać, bo już ją czytałam. <laughs> Jeżeli chodzi o Elizabeth Acevedo, to nic nie czytałam. Jestem dalej na stronie 98 albo 99. Jeżeli chodzi o tą książkę, to tutaj ogólnie chyba Wam nie mówiłam, o czym ona w ogóle jest. Tutaj mamy historię dwóch dziewczyn, które mają wspólnego ojca i ich ojciec ginie w katastrofie lotniczej i teraz muszą się zmierzyć właśnie z nową teraźniejszością, z nowym życiem, które chyba pod jakimś względem będzie później połączone. Nie wiem, na razie no, do tej 98 strony jesteśmy na etapie tego, że zdarzyła się ta katastrofa lotnicza i dziewczyny muszą się pogodzić z prawdą, z którą na razie jeszcze chyba się nie pogodziły. Ale ja po prostu kocham styl Elizabeth Acevedo. Ona tak cudownie pisze i oczywiście tutaj mamy tą samą formę, jak jest w Deep X. Nie wiem, czy to widzicie, czy Wam to nie prześwietla, ale jest to pisane tą poezją typu wolnego. Slam, tak, tak się nazywa. I czyta się to niesamowicie. Język jest prosty, więc uważam, że fajna jest też na rozpoczęcie czytania po angielsku, ale ja bym raczej zaczęła o With the Fire on High, która ma normalną formę, a nie właśnie taką. Ale uważam, że język jest prosty i na razie jestem zakochana, ale ja uważam, że też to jest przez to, że ja po prostu uwielbiam to, jak ona pisze i myślę, że każdą jej książkę w pewien sposób pokocham. A z miłości to współczuję... Zero postępu, 53 strona, to jest też żart jakiś chyba, bo reportaż mi się podoba, tylko po prostu nie miałam czasu czytać. Ale mam nadzieję, że teraz szybko to nadrobię i ruszę po prostu do innych książek, bo już mnie męczy siedzenie przy jednej książce tyle czasu. Ale wiecie, podczas sesji ja wolę skupić się na nauce, a nie na książkach. A jeżeli chodzi o ten reportaż, to po prostu mamy tu historię kobiet i mężczyzn z Omanu, też Polek na przykład, które przeprowadziły się do Omanu, po prostu tam ludzi i kultury. Ale no tak, nic więcej Wam nie powiem, bo jestem dopiero tak naprawdę na początku. I tu oczywiście mam piękną zakładkę od babci i dziadka.
Cudowna. Więc tak, to na razie tyle, jeżeli chodzi o update'y i będę odzywać się do Was później. Zachciało mi się wczoraj sięgnąć po jakiś komiks albo powieść graficzną, więc przeczytałam Powrócisz tu Karoliny Chyżewskiej. To było beznadziejne. Naprawdę to... Na pewno to zaraz obok listy, która zmieniła moje życie, trafi do najgorszych książek tego roku. Ja po prostu nie wiem, po co to powstało, naprawdę, przepraszam, ale taka jest prawda. Tu po prostu są rozważania dziewczyn na temat tego, który facet jest lepszy, Polak, Hiszpan czy Niemiec, z którym chciałaby wziąć ślub, który jest ładniejszy, który się lepiej ubiera, który styl życia jest lepszy i tak dalej. I to tyle, naprawdę. Poznajemy tu naszą główną bohaterkę, która też wspomnieniami ucieka do lat młodości swojej matki, więc mamy tutaj też właśnie rok 2012 bodajże, tak? I rok 1970 któryś, coś takiego i oba te wątki po prostu są naprawdę niepotrzebne i były tu na przykład momenty, tu nawet nie ma czego Wam zaspoilerować, rozumiecie? To ja bym Wam mogła przeczytać fragmenty z jakiejkolwiek części książki, ja Wam nic tu zaspoileruję, nic Wam tu nie zaspoileruję, bo tu nic nie ma. Bardzo zdenerwowało mnie to, jak zostało ukazane polskie społeczeństwo trochę. Na przykład był temat tego, ja wiem, że to jest niekiedy prawda, tak? Na przykład seks to jest temat tabu często w Polsce, ale ja nie uważam, żeby to dotyczyło praktycznie każdego człowieka, tak? A tu wszyscy są po prostu mierzeni tą samą miarą. Tutaj nasza główna bohaterka opowiada swojej koleżance coś, co robiła z jakimś facetem, a ona mówi, że rany, jesteś niesamowita, że mówisz takie rzeczy tak otwarcie i że w Polsce nie rozmawia się tak otwarcie o seksie. To jest bardziej nasza prywatna sprawa. Jesteśmy katolikami i tak dalej. No, beznadziejne. I o tym dokładnie ta książka była, tak? O rozmawianiu o facetach, o tym, który styl życia jest lepszy, gdzie by się lepiej mieszkało, ale bez uzasadnienia tego jakiegoś konkretnego. Więc ani nie poznajemy tutaj dobrze kultury polskiej, ani tej niemieckiej i po prostu wszystko tu jest beznadziejne, naprawdę.
I to kosztuje 45 zł. Ja tego nie kupiłam na szczęście wtedy, bo ja to na targach, nie wiem, czy pamiętacie, jak to kiedyś pokazywałam, że jeszcze to dorwałam na targach i wtedy chyba za 3 powieści graficzne płaciłam 15 zł. I wzięłam między innymi tą, bo się zapowiadała fajnie, ale jednak jedna gwiazdka. Przychodzę z takim króciutkim update'em, bo nie mam za dużo czasu w tym momencie, ale ogólnie wątek romantyczny. Ja często się boję wątków romantycznych, szczególnie w obyczajówce, która tak jakby jest pomiędzy obyczajówką a romansem. Boję się ich, bo wiem, że ja często odczuwam taki cringe po prostu, gdy czytam o różnych rzeczach. Tutaj tego nie ma. Może się trafiło jedno zdanie, dwa, przy których miałam takie ale tak naprawdę po prostu wciągam się w to i angażuję się w ich relacje, czyli Kornelii i Antka, bo to oczywiste jest, że tutaj oni są głównymi bohaterami i między nimi też nawiązuje się jakaś relacja. I to mi się właśnie tutaj podoba bardzo. I też bardzo podoba mi się to, jakie są tu tematy poruszone, czyli na przykład przemocy, patologii i to nie jest tak, że tu jest to, wiadomo, nie poznajemy tego aż tak mocno, tak? Ale nie jest to też tutaj tylko tak ujęte lekko. Poznajemy to do tego stopnia, żeby uważać to, że to jest część tej historii, to jest część życia tych bohaterów. Nie chcę Wam tu powiedzieć dokładnie, o co chodzi, bo nie chcę Wam też zaspoilerować nic ani zdradzić, ale to tu jest i urzeka mnie też właśnie to, że Klaudia Bianek porusza tak ważne tematy w taki zwykły sposób, dzięki czemu one są dla nas po prostu bardziej prawdopodobne i tutaj to na pewno jest bardzo fajnie ukazane. Więc tak, takie krótkie przemyślenia chciałam Wam po prostu powiedzieć w trakcie czytania. Ten kadr nie jest najlepszy i też ja nie wyglądam najlepiej, ale to jest nieważne, ponieważ przychodzę z czymś ważniejszym, czyli mam straszny problem z mówieniem jak zawsze, czyli z trzema nowymi książkami kolejnymi. Pierwsze to oczywiście Red, White and Royal Blue. Bardzo ciekawi mnie kwestia tłumaczenia, o którym <laughs> słyszałam różne niezbyt dobre rzeczy. Ja tę książkę czytałam w oryginale, jestem w niej zakochana, uwielbiam ją. Tutaj mam oryginał, tutaj mam nasze polskie wydanie, muszę pochwalić, nasze jest solidniejsze, do tego ma skrzydełka, co mi się bardzo podoba. Więc tak, będę to czytać, jestem bardzo ciekawa i też chętnie wrócę sobie do tej historii. Kolejna rzecz to Pułapka czasu, powieść graficzna bodajże dla dzieci. Ja ją zobaczyłam u Oli, książkowego frika, powiedziała, że na jakiejś tam stronie zamówiła ją za 5 zł. No to ja oczywiście pierwsze co zrobiłam, weszłam na tą <laughs> stronę, sprawdziłam i ta książka dalej była za 5 zł. I wczoraj jeszcze sprawdzałam i ona dalej tam była za 5 zł.
Tylko skąd ja to... Mamania, tak, tak się nazywa, mamania.pl, tak, dokładnie tak. Więc jeżeli Was interesuje, to zachęcam, żeby tam zajrzeć, może jeszcze akurat będzie ta promocja. Mamy tutaj Meg, do której domu przychodzi jakaś starsza pani i wychodzi na to, że ona wraz ze swoim bratem i ich kolegą musi wyruszyć ratować mężczyznę, który zaginął bez wieści podczas tajnej misji rządowej. Mamy tu kosmos, jakieś podróże kosmiczne, walki z mrocznymi siłami. Więc jestem bardzo ciekawa. Kreska też jest bardzo ładna, więc zobaczymy. I teraz ostatnia rzecz, którą od dawna już chciałam kupić, czyli Złodzieja dusz Anety Jadowskiej. Myślę, że o Anecie Jadowskiej już sporo słyszeliście, szczególnie na BookTubie i na Instagramie, bo dużo osób o niej mówi, między innymi, nie wiem, Nikola czy Zuza. Też chciałam spróbować już od dłuższego czasu, gdy usłyszałam o tych książkach. Potrzebuję czegoś takiego luźnego, co mi poprawi humor, co mnie wciągnie. I tyle, a o Anecie Jadowskiej naprawdę słyszałam bardzo dobre opinie. W końcu przychodzę powiedzieć Wam troszkę więcej o książce Klaudii Bianek Przy naszej piosence. W tej historii poznajemy Kornelię i Antka, którzy na początku się nie znają i poznają się w dosyć specyficznych okolicznościach, ponieważ Antek przyłapuje Kornelię na kradzieży w jego kawiarni. Kurier nam przerwał. Ale wracając do tematu, to Antek ma kawiarnię. Jest on baristą z takiej pasji. To jest jego hobby i on uwielbia uszczęśliwiać ludzi kawą, robić ją i uszczęśliwiać tym ludzi. Ma on właśnie dobrze prosperującą kawiarnię, w tej sferze życia mu się powodzi. Niestety w innych sferach, jak na przykład miłość, mu się nie za bardzo powodzi, nie ma on stałego związku, bo też większość czasu swojego poświęca właśnie na biznes. Natomiast Kornelia w życiu ma o wiele gorzej. Warto zaznaczyć, że ma ona niespełna 18 lat, więc jest młoda. Dopiero wchodzi w to dorosłe życie, a tak naprawdę musiała wcześniej dojrzeć, bo praktycznie sama zajmuje się swoim młodszym bratem Adrianem, który no jest w tym nastoletnim wieku i przechodzi taki lekki okres buntu, więc na pewno nie ułatwia jej tym już dość trudnego życia. Więc tak, wydaje mi się, że to są takie główne rzeczy, które powinniście wiedzieć i ja właśnie z tą wiedzą podchodziłabym do tej książki. Teraz Wam powiem o samych moich odczuciach, więc nic tu nie zostanie Wam zdradzone. Jeżeli chcielibyście jakieś spoilery, to zawsze możecie do mnie napisać na Instagramie i tam Wam wszystko powiem. W filmie nie chcę robić spoilerów, chcę Wam powiedzieć o moich odczuciach i dlaczego ta książka tak mi się podobała i dlaczego tak dobrze się przy niej bawiłam. Uważam po pierwsze, że Klaudia Bianek pisze naprawdę bardzo lekko i bardzo przyjemnie. Po prostu tak swobodnie się to czyta, płynie się przez tą książkę, bo ten język jest naprawdę właśnie taki elastyczny i taki lekki. Dlatego na przykład ta książka, jeżeli szukacie jeszcze jakiejś książki na wakacje, to uważam, że ta będzie naprawdę idealna. Ale teraz coś, co urzekło mnie w tej książce najbardziej.
Czyli Antek ogólnie i też relacja Antka z Klarą, czyli jego siostrą. Antek to jest tak po prostu dobry człowiek. Bije od niego taka dobroć, ale nie jest to też przesadzone. On popełniał jakieś błędy, on robił niekiedy głupie rzeczy, które moim zdaniem były głupie i mi przeszkadzały i mnie denerwowały. Przepraszam, zawsze, zawsze. Ale tak, robił jakieś błędy, które... Rzeczy, może to nawet nie były błędy, ale robił rzeczy, które mnie irytowały. Ale to też mi się podobało, bo to nie było tego za dużo. Były wstawki, ale ogólnie oceniam go jako po prostu dobrego człowieka i bardzo dobrze czytało mi się o nim i o rzeczach, które robi i które mówi. I wzbudził moją ogromną sympatię, tak że po prostu miałam ochotę wracać do tej książki, między innymi przez to, że on tu był i że po prostu o nim czytałam. I jego relacja z Klarą to jest coś niesamowitego. Ja nie mam rodzeństwa, więc ja nie wiem dokładnie, jak to wygląda, ale jak wcześniej kiedyś wyobrażałam sobie relację brata z siostrą, to właśnie tak, jak jest przedstawione w tej książce i właśnie taką relację ja chciałabym mieć ze swoim bratem. Więc tak, i z Klarą, i z Antkiem bardzo chętnie bym się zaprzyjaźniła. Szczególnie, że tam też pięknie ukazana jest ta rodzinna miłość i to, że czasami może być coś nie tak, ale i tak zawsze się jest przy sobie i się wspiera i to tu jest bardzo fajnie pokazane, przy mniejszych i przy większych rzeczach. I ogólnie Klara, jak myślę o Klarze, to mam taką fajną, żywiołową dziewczynę przed oczami. Trochę czasami mogłam się z nią utożsamić, trochę była niekiedy podobna do mnie w niektórych zachowaniach, więc jeszcze lepiej mi się też o niej czytało, gdy po prostu się z nią utożsamiałam w niektórych momentach. I moment z bielizną w ogóle, nie wiem czemu, tak mi się podobał jakoś, będziecie wiedzieć, o co chodzi, ja nie chcę nic mówić, ale nie wiem, no dobrze wspominam niektóre momenty i gdy myślę o jakichś fajnych momentach, to właśnie ten to jest jeden z nich, więc jest naprawdę super siostrą. Po prostu ją uwielbiam i w relacji z jej chłopakiem, i w relacji z bratem, i w relacji z przyjaciółmi. I też mamy tu fajnie ukazaną przyjaźń, grupkę przyjaciół, do której właśnie należą i ona tak fajnie przedstawia te relacje, bo nie są one przesłodzone i wydają się po prostu takie prawdziwe. Tą książkę jak czytacie, macie wrażenie, że to po prostu mogłoby się dziać normalnie. Nie jest tu nic aż tak przesłodzone i nierealne, właśnie wręcz odwrotnie. I zostają nam tu przedstawione też obrazy różne rodzicielstwa, ponieważ gdy porównujemy tą rodzinną sferę Antka i rodzinną sferę Kornelii, to widać tu ogromną różnicę, ponieważ Kornelia no nie ma szczęścia w życiu, jeżeli chodzi też o rodzinę. Tak, ma brata, który no niekiedy nie okazuje jej takiego wsparcia, jak powinien, ale jej matka jest praktycznie nieobecna w jej życiu, a gdy jest obecna, to na pewno nie tak, jak powinna być, więc tutaj to no było bardzo smutne i ciężko mi się o tym czytało, ale nie dlatego, że było coś źle napisane, tylko po prostu, że sprawiało to, że było mi przykro. Do tego też samo życie Kornelii, które było ciężkie nie tylko ze względu właśnie na te rodzinne rzeczy, ale też przez pewne inne sprawy, o których ja Wam nie mogę powiedzieć, bo nie chcę Wam nic zaspoilerować i też zdradzić za dużo, ale no na pewno to ukształtowało w pewien sposób jej charakter, na pewno wpłynęło na to, jak teraz odbiera różne rzeczy I podoba mi się, że to zostało ujęte w tej historii, bo uważam, że warto poruszać takie rzeczy w książkach. Szczególnie, że czasami ludziom może się to wydawać trochę nierealne, ale takie rzeczy się dzieją na porządku dziennym. Ludzie przeżywają nawet gorsze rzeczy w swoim życiu i niekiedy w książkach, jak to jest poruszone, to jest to tak aż za bardzo i jest to naciągane, ale tutaj moim zdaniem ja tego nie odczułam i tego nie zauważyłam i uważam, że jest to bardzo fajnie tutaj, bardzo fajnie, no ciężko mówić, żeby to było fajnie ukazane, ale odpowiednio. To, co mnie w tej książce najbardziej urzekło, to jest taka normalność i taka zwykłość po prostu. Nie jest to nic nie wiadomo co, tak? To jest zwykła historia dwójki ludzi, którzy mają zwykłe życie z różnymi problemami i ich los jakoś łączy. Więc nie oczekujcie, że będzie tu nie wiadomo co. Ja chciałam przy tej książce się dobrze bawić, chciałam, żeby mnie poruszyła, chciałam, żeby mnie wciągnęła, chciałam się zaangażować w tą historię i chciałam się zaangażować w tych bohaterów, w ich losy i tak właśnie się stało. I z Kornelią, i z Antkiem, i z Klarą, i z ich przyjaciółmi naprawdę się polubiłam i naprawdę obchodziły mnie ich losy, obchodziło mnie to, co tam się działo, więc uważam, że bardzo zaangażowała mnie ta książka. I jeżeli tylko lubicie takie obyczajówki, lubicie takie zwykłe historie, które sprawią, że będzie Wam ciepło na sercu, które Was wciągną i które Was po prostu zaangażują, to myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna książka. Dlatego jeżeli na przykład nie czytaliście jeszcze książek Klaudii Bianek i byliście też nastawieni do polskich autorów, tak jak ja, to zachęcam Was. Ja spróbowałam, Wy też możecie i może akurat się nie zawiedziecie i może zakochacie się w tej historii tak jak ja. Więc tak, myślę, że zapomniałam o części rzeczy, które chciałam Wam powiedzieć o tej książce, więc jak coś mi się przypomni, to na pewno jeszcze coś dogram. Nie wiem, czy ten vlog już się kończy, czy nie. Ale jeśli tak, to bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze się ze mną bawiliście. Dajcie mi znać, czy czytaliście któreś z tych książek, które pojawiły się w tym vlogu, jakie macie o nich opinie, czy chcecie może którąś przeczytać. A na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!